Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie Recepta na zdrowie. Moim gościem jest pan dr Marcin Mandryk, kierownik Katedry Dietetyki WSNS w Lublinie oraz prezes Fundacji Fabryka Skrzydeł.
Witam serdecznie.
A rozmawiać dzisiaj będziemy o wpływie diety na zdolność do wysiłku fizycznego. Panie doktorze, spędzamy ostatnio bardzo dużo czasu dość aktywnie, przynajmniej mówi się powszechnie, jest moda, żebyśmy spędzali czas aktywnie, ćwiczyli, trenowali.
Jest moda teraz, tak.
Wiemy, że to powoduje, że czujemy się zdrowsi, młodsi, ale okazuje się, że powiązanie wysiłku z dietą ma bardzo ważny wpływ na efekty naszego ćwiczenia. Czy tak jest?
Oczywiście. Tak, oczywiście, jak najbardziej. To, jak się odżywiamy, wpływa na intensywność treningu, na wyniki oraz później na regenerację. Wszystko tak naprawdę zależy, jak często trenujemy, jaką dyscyplinę sportu uprawiamy. Zależy to również od płci i od wieku. Ogólnie mówiąc, osoby, które bardzo intensywnie trenują czy uprawiają dyscypliny, które tego wymagają, powinny spożywać odpowiednie ilości węglowodanów. Natomiast osoby, które trenują mniej intensywniej, to zapotrzebowanie na te węglowodany jest dużo mniejsze. Dlatego osoby, które często chodzą na siłownię, powinny spożywać dużo posiłków kalorycznych, mogą być też to napoje kaloryczne. Tutaj zawartość błonnika jest troszeczkę mniejsza niż w porównaniu do osób, które mniej intensywnie trenują.
Czyli im intensywniej ćwiczymy, tym bardziej energetyczny posiłek.
Tak, dokładnie.
Dlaczego?
Jest to związane z tym, że głównym źródłem energii są właśnie węglowodany, później są to tłuszcze.
Czyli najpierw sobie organizm zabierze węglowodany.
I tak, i nie.
Nie.
To wszystko zależy od tego właśnie, jak trenujemy. Wracając do węglowodanów, przykład glukoza. Glukoza magazynowana jest w glikogenie. Może być glikogen wątrobowy do 6%, bądź też glikogen może być magazynowany w mięśniach, tam znajduje się do 1%. Wydawałoby się, że tego glikogenu w wątrobie jest więcej, niestety, albo stety, więcej jest tego mięśniowego. Po prostu w organizmie mamy więcej mięśni.